Siemaneczko, dzisiaj na podnośniku ponownie Zontes 125C i tak jak obiecałem w poprzednich filmach, będziemy zakładać nowy łańcuch napędowy. Ten jest luźny, ale to już nie o to chodzi. Po prostu wyciąga się bardzo szybko i będziemy zakładać nowy. Na pewno ktoś znajdzie się i napisze, że dlaczego nie wymieniłem zębatek. Oczywiście zębatki są w stanie bardzo dobrym, jak widać. O, bardzo dobrym, a motocykl ma bardzo mały przebieg, bo 1551 kilometrów. Także zębatki jeszcze nie zdążyły się zużyć. Dobra, zabieramy się do roboty. Dla tych, co będą zmieniać, no prawdopodobnie pierwszy raz łańcuch w Zontesie, tym 125C, musicie pamiętać, że ten łańcuch nie ma zapinki, więc albo zostaje Wam opcja rozkuwania zakuwarką, czy tam rozkuwarką, lub po prostu zakrywacie sobie tutaj, żeby Wam iskry nie leciały. Bierzecie szlifierkę i po prostu chlas na pół i tyle. I potem kupujecie sobie łańcuch albo z zapinką, albo jeżeli macie zakuwarkę, no to zakuwacie sobie nowy łańcuch. Wracając jeszcze do łańcucha, ten łańcuch, nie wiem czy powiedziałem, ma 116 ogniw i jest pod oryginalne przełożenie. Oraz ten łańcuch posiada zapinkę, więc nie będziemy musieli go zakuwać, ale ten łańcuszek sobie rozkujemy. Także bierzemy się do roboty. Dobra, mały błąd. No i teraz już idzie.
No, poszło. Szkoda, że nie ma przekładni, żeby to luźniej szło.
Dobra. Mały błąd techniczny. Mamy sworzeń.
Przeszedłem na wylot. Okej. I wyciągam sobie łańcuch do tyłu. Może niektórzy będą ciekawi, porównamy sobie, jak bardzo wyciągnął się stary łańcuch względem tego nowego. Także kładę nowy obok starego i będziemy mierzyć. No i zrobiłem to w ten sposób. Naciągnąłem. I różnica jest, no tak jak widać, nie jest idealnie oko w oko, jakbyśmy chcieli to włożyć. Widać tutaj po zakończeniu ogniwa, że jest przesunięcie jakichś 3-4 mm. Może tak na kamerze nie widać, ale w rzeczywistości tak właśnie jest. Dobra, mamy porównanie. Bierzemy się teraz za rozkładanie osłony przedniej zębatki i czyszczenie. Pierwsze co sobie zrobię, to odkręcę sobie te dwie śrubeczki na klucz 8. Przez papier. Nie robiłem aż tak. A tam są te tulejki, trzeba uważać, one pewnie zaraz upadną. Ta. Tam są takie tulejeczki z tyłu, więc trzeba ostrożnie. Pewnie jak będę montował, to pewnie z tulejkami będzie trzeba to zrobić. No raczej na pewno. Tylko mówię, muszę się upewnić, czy jeszcze to muszę odpiąć. Zaraz się wszystko okaże. Ta, trzyma się. Tu już nie będę wykręcał nawet dalej. Trzeba wepchnąć?
No.
Tak?
No.
Na pewno?
No to co ja robiłem, to się wpychało. Innej opcji nie ma. Wpychać i wtedy się luzuje.
Dobra. Wtykło się? Albo już pękło?
Tylko nie wiem, czy o, no no.
To tak działa.
Elegancko.
O, i tu wyszło od razu z tymi tulejkami.
To są jeszcze lepszy typ niż ten, wiesz, nasze polskie. Tamto na wylot wyskakuje.
Regulator napięcia możemy sobie położyć tutaj delikatnie. I mamy kolejne śrubki tutaj i tu na dole. Na klucz chyba też 8. Tak, też na klucz 8. Tutaj już nie zrobili plomb.
Dobra, odkręcamy. Jestem ciekawy, jak bardzo zapaprane jest.
Tak jak było zapsikane, tak jest zapaprane.
<laughs> Tak może być, no.
Jakby nie było psikane, to by było czysto.
W deszcz nie jeździłeś, nie?
Teraz mnie straszna burza.
No zobacz. Naprawdę jest czysto, ale no nie ukrywajmy, że przebieg jest też adekwatnie mały.
Zębatka w jakim stanie? Super.
I tu jest ta zębatka z tłumikiem drgań właśnie, czyli z tą gumą. To jest tłumik drgań, bo ty się nie zastanawiałeś, co to jest tłumik drgań. To właśnie to jest taka zębatka z gumeczką. No dotknij sobie.
Mhm.
No i czy weszłaby tu większa zębatka? No śmiem twierdzić, że może nie wejść, bo
Nie, nie, nie wyjdź.
zaraz tu przybliżymy. W zasadzie dla tych, co chcą wymienić napęd, to ten film też się przyda, bo widzicie, jest tak mało miejsca, że większa zębatka najprawdopodobniej Wam nie wejdzie, bo będzie nawalać o wahacz. Także biorę sobie pędzelek, benzynę ekstrakcyjną, umyję tutaj wszystko, no i zakładamy nowy łańcuch tak naprawdę. A, no i oczywiście tylną zębatkę jeszcze trzeba umyć. Nawet jeżeli tutaj macie w miarę czysto, to tutaj nie jest w miarę czysto. To też musicie sobie wyczyścić. Ja używam do tego chemii ogólnego zastosowania, ale wy możecie zrobić sobie to benzyną ekstrakcyjną lub czymś podobnym, byle nie jakimiś mocnymi rozpuszczalnikami, żebyście sobie nie poniszczyli plastików. Dobra, zębatka jest wyczyszczona. Z przodu też jest wyczyszczona. No i tutaj okolice. Bierzemy nowy łańcuch i będziemy zakładać. Zobaczymy, czy bez luzowania koła uda nam się założyć nowy łańcuch na zębatki.
A tu to może kręć kołem i na tego.
Nie, bo chcę, żeby napis był w dobrą stronę. Dobra.
Tu nie ma różnicy?
No ogólnie nie, ale no niech sobie będzie napisikiem, nie? Naciągamy, naciągamy. O, już widzę, że będzie ładnie. Niech on tam zwiśnie, o. Hops, hops, hops. Nie do ziemi, żeby nie przesadzić. <clears throat>
Czy mam kręcić, czy sam sobie będziesz kręcił?
Ślizgi też są czyste.
O, odpalił chyba most.
To. Czekaj, no nie tak szybko.
Spróbuj go zapiąć.
Czekaj, trzymaj tutaj od spodu.
No, zapnie się, super. No co ja ci zrobię?
Czekaj, wytrzemy to.
Dobra, później wytrze, jak się zapnie, bo szkoda czasu. Zapinaj go z tamtej strony.
Dobra. No i dobra, łańcuszek mamy.
Ja.
Przekładamy od drugiej strony. Dobra, weź palce.
Yes! Żebyś nie wypadł.
Okej. O, nawet ten jest ile sztywniej.
Nie.
Nie dotyka, nie dotyka, mimo wszystko.
W sumie trzeba by...
Jest luźny, ale nie dotyka tak jak tamten. Dobra, zakładamy napisikiem. O, ja bandit. I teraz zapinką.
No w dół, tak.
Tak.
No tak teraz, no.
No. Zgodnie z kierunkiem jazdy.
No.
Chłopaki mieli zamułę. <laughs> Chwilową. Dobra. Cyk, idę po kombinereczki. Po szczypce. Dla tych, których bardzo by kuło w oko, że zapinka jest czarna na złotym łańcuchu, zapinkę można sobie dać oczywiście odwrotnie i mieć zapinkę od środka. No i na przykład problem był wtedy rozwiązany. No i mamy.
Good, good, super good.
<laughs> Łańcuch prezentuje się ładnie, ale mimo wszystko, wiadomo, widzieliście, że nie musiałem luzować koła, żeby założyć łańcuch. A tutaj, mimo że nie uderza łańcuch, przydałoby się go naciągnąć. Ktoś mi tam sugerował, że do dołu nie napinam. No za dużo to do dołu nie idzie. Dobra, tak jak w wcześniejszej procedurze, ściągamy zaślepki, luzujemy nakrętkę z tyłu, naciągamy, dokręcamy i będzie git. A więc tak na szybko. Ściągamy kapselki z jednej, z drugiej strony, luzujemy z tamtej strony.
Teraz będziemy napinać śruby z dwóch stron.
Ale to wiesz, do koksu różka musiała być lepsza albo się wymieniało częściej, bo no, koks ma większe.
Od razu Wam wspomnę, że jak chcecie szczegółowy opis, jak naciągać łańcuch, mam też na kanale.
Nowy motor wszystko wymienia? Ja mówię, nie, to tylko dla filmu.
Gitara. Ile to jest? 2. O, i teraz będzie gicior. Dokręcamy koło odpowiednim momentem. Dobra, dokręcimy zaraz wszystko. Była przerwa techniczna, zrobiło się dość późno, dlatego muszę doświetlać tutaj kamerą, ale to w niczym nam tu nie przeszkadza. Będziemy teraz składać tutaj wszystko. Czyli zakładamy sobie tą pokrywkę. Ja już ją tu przeczyściłem z brudu, o, nie ma tu nic. I ta ósemka. I dokręcamy sobie dekielek. Na razie, aby było. I na dole. Dwuetapowo, jak zawsze. Dobra, tu mamy dokręcone. Tak samo robimy w przypadku tych tutaj śrubek. Ja to robię tak, że tu zakładamy sobie tulejkę. Oczywiście najpierw nasz regulator napięcia, żeby nie było. Dwie tulejki założone.
Teraz naszą zapinkę robicie tak, żeby Wam wystawała. Dobra, mocujemy sobie to wszystko razem. Nawet możemy to zrobić w ten sposób, że przez regulator napięcia sobie to przełożymy. W zasadzie będzie chyba nam tak najwygodniej. I będziemy próbować teraz to dokręcić. O. Załapcie sobie tylko trochę, nawet nie tak do końca, żebyście potem mogli włożyć ten kołek, nie? No i teraz wkładamy kołeczek, dopychamy na zero, aż jest gładziutko, wtedy się trzyma. I dokręcamy sobie nasze dwie śrubeczki. Tam jest w plastiku, to nie chcę tego <laughs> przeciągnąć. Okay. I w zasadzie mamy gotowe. I motorek wygląda już teraz tak. Jest gotowy do jazdy. A jeżeli potrzebujesz szczegółowej instrukcji, jak naciągnąć łańcuch, zapraszam Cię do tego filmu.